Nazywał czołgi, że to dwa czołgi zostały tu zakopane tutaj. O. I tam jeszcze była taka droga i oni tak jakby się przydostawali yy, tędy i tutaj no troszkę no, ten teren mieli bardzo ciężki. Natomiast o tutaj, w tym kierunku była droga yy, Włodawa-Chełm, ale ona już była, tak jak twierdzi ten pan, patrolowana przez wojska sowieckie.
Włodawa Chełm.
Także tutaj ruchu dalej nie było. I już tutaj musieli po prostu się jakby, że tak powiem, no maskować. O.
Ja myślę, że to nałożyły się dwie sytuacje. To zakopanie czołgów miało miejsce trzynastego września. trzynastego września tutaj Sowietów jeszcze nie było. Niemcy owszem tak, Niemcy nacierali od strony Chełma, ale ta droga być może była pod niemieckim ostrzałem, ale so, Sowieci, wie pan, pamięć ludzka nakłada na siebie pewne wydarzenia.
Rozumiem.
Ten, ten opis dotyczy zapewne odwrotu żołnierzy K O P spod Wytyczna, bo Sowieci się tędy przebili.
Ale bitwa pod Wytycznym była w październiku.
Tak, ale, ale tutaj, tutaj ten ruch wojskowy był nieustanny. Natomiast Sowieci przed trzynastym, przed siedem, przed siedemnastym pojawić się nie mogli.
Ich tu nie było.